Tak w tym momencie wygląda mój dom. Jeszcze trochę i będzie wyglądał właśnie tak. Ale zanim to się stanie, czeka nas trochę pracy. Po prostu jest tragedia. Gówno, straszne gówno. Nienawidzę szpachlować. Zaraz pół chałupy wyszpachluję, a tego nie wyszpachluję. Trzeba ogólnie całą cysternę gładzi zamówić. Będzie git. Przyjaciele, zanim jeszcze zaczniemy, was zachęcam do tego, abyście koniecznie zasubskrybowali ten kanał, odwiedzili mojego Instagrama, a także wszystkie linki, które znajdują się w opisie. A my no cóż, pijemy miksturę i bierzemy się do pracy. Proszę Państwa, zasadnicze pytanie, gdzie my w ogóle jesteśmy, co robimy? Otóż to jest przyszły salon. W tym momencie pewnie wyświetli Wam się zdjęcie na ekranie, jak to pomieszczenie wyglądało jeszcze nie tak dawno temu. Był to po prostu zwykły strych. Wieszaliśmy tu pranie, dawaliśmy rzeczy, które po prostu jak nie wiadomo było gdzie dać, no to już wiadomo było gdzie dać. Padł pomysł i plan, żeby z tego pomieszczenia zrobić, które naprawdę jest spore, żeby zrobić właśnie salon, taki typowo gościnny, strefa powiedzmy relaksu, przychodzą święta, urodziny, coś takiego, no to zamiast cały ekwipunek rozkładać u siebie w mieszkaniu, no to tutaj balujemy, świętujemy i tak dalej i później każdy tak naprawdę idzie że tak powiem, do swojego mieszkania z czystym sumieniem o to, że trzeba jeszcze na przykład, nie wiem, posprzątać czy coś, takie rzeczy, nie? Mniej więcej. Teraz tak, lećmy dalej. Tutaj to jest pomieszczenie na naprawdę grubszy projekt, który też pewnie gdzieś tam kiedyś się ukaże na kanale. Tam jest ogólnie plan, że tak powiem, dla przyszłych pokoleń, pomieszczenia dla przyszłych pokoleń. Jak kiedyś będzie Rafałczu Junior, coś takiego, to tam będzie siedział. Ale żeby zrobić tamte pomieszczenia, to oj, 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 to będzie ciężka sprawa, ale myślę, że na pewno jeszcze zobaczycie, o co chodzi. Na razie, że tak powiem, zabite dechami. Jest przejście i tyle. <laughs> Tu natomiast sypialnia. Kolejne pomieszczenie, które też tam dostało, że tak powiem, drugą młodość. Też pewnie w tym momencie macie zdjęcie na ekranie, jak to dokładnie wyglądało jeszcze dotychczas. No było wspaniale, dlatego myślę, że no coś tam się troszeczkę zmieniło i tyle. Dobra, szpachlowanko. W pierwszej kolejności ogólnie pofazujemy sobie tutaj łączenia regipsów z tego względu, że tutaj na przykład mamy to łączenie powiedzmy takie wypukłe, fabryczne, nie? Natomiast tutaj o jest zwykły regips, tak jak już, że tak powiem, został ucięty gdzieś tam z jakiegoś odpadu czy coś, no to teraz musimy go ładnie nożykiem uciąć właśnie tak pod skosem, aby tutaj było jakieś takie wgłębienie, żeby ta zaprawa, to wszystko weszło, nie? Dlatego po prostu ja tutaj ten kawałeczek ogarnę na przyspieszeniu i jak coś, to widzimy się zaraz.
Mamy w tym momencie pofazowane. Powinienem to tak naprawdę, jeżeli chcę robić według sztuki, i każdy pewnie majster, który to będzie oglądał, powie mi, że pięknie. Wiem, że ja to powinienem zagruntować, ale nie zagruntuję tego. <laughs> Z doświadczenia swojego wiem, mam nadzieję, że będzie ok. Mam nadzieję, że będzie ok. Ze swojego doświadczenia wiem, bo już wcześniej właśnie w ten sposób robiłem. Nic nie pęka, wszystko trzyma, jest naprawdę w porządku. Nie gruntowałem takich łączeń. No jest dobrze. Po 2 latach, że tak powiem, w innym pomieszczeniu trzyma, dlatego liczę na to, że i tutaj będzie podobny efekt. Po prostu w tym momencie znowu gdzieś tam Was odkładam na bok. Rozkładamy siateczkę, robimy ten cały magulon, zaprawę i w międzyczasie później będę odpowiadał na Wasze pytania, które też również pozadawaliście na Instagramie, na grupie, na YouTubie i tak dalej. Dlatego zaczynajmy. Siateczka, proszę Państwa, położona. Ktoś się zapyta, po co siatka, o co chodzi, w ogóle nie pani Maju. Już tłumaczę. Siatka to jest taki, powiedzmy, rodzaj zbrojenia, tak? Budynek cały czas pracuje, gdzieś tam jakieś wstrząsy, wiadomo, my tego nie czujemy, nie widzimy, ale no z biegiem lat, nie wiem, budynek osiada, no cokolwiek, dzieją się różne rzeczy. Ta siatka ma za zadanie trzymać właśnie te spoiny jedną z drugą, żeby no nie pękało, bo jeżeli nie dalibyśmy tej siatki, no to naprawdę po krótkim czasie byłoby widać, że tutaj wzdłuż idzie właśnie już pęknięcie, idzie jakaś rysa, cokolwiek, nie? Dlatego dużo osób też używa, na przykład w tym momencie widziałem fizeliny, czyli jeszcze innego, powiedzmy, rodzaju łączeń. Ja nie używam z tego względu, że raz mi się trafiła taka fizelina, która powiedzmy za cholerę nie szła się zaszpachlować, była zrobiona z jakiegoś takiego dziwnego włókna, materiału, coś takiego. Dlatego ja po prostu stwierdziłem, że zostaję przy starej, tradycyjnej siateczce, z tego też względu, że ona, i to też nie wszystkie, bo <laughs> zależy na jaką się trafi, ale ma w sobie klej i ja zanim rozrobię zaprawę, a uwierzcie mi, ja nienawidzę działać z zaprawami, bo to tak naprawdę zaraz człowiek patrzy, o cholera, tu zaraz ci zaschnie, tu coś tam, tu coś tam, a tak naprawdę ja sobie tą siateczkę rozłożę na spokojnie, później jak już mam cały teren przygotowany, to wtedy dopiero rozrabiam zaprawę i zaczynam, że tak powiem, działać z magulonem, tak? Dobra, w tym momencie obrobimy sobie okna w koło takimi aluminiowymi narożnikami. Będziemy ciąć, że tak powiem, ale to nic, działamy.
I teraz tak, kolejna sprawa, którą wielu majstrów budowlańców robi, którą powinno się tak robić. Ogólnie takie narożniki wtapiamy za pomocą zaprawy. Dajemy sobie zaprawę na róg okna, czy tam drzwi, czy tam czegokolwiek, jakiegoś, nie wiem, łuku, słupku, cokolwiek. No i wtapiamy ten narożnik, później ładnie szpachlujemy i tyle. Ja właśnie tak wcześniej robiłem, jest ok, ale w pewnym momencie stwierdziłem, dlaczego nie miałbym użyć zszywacza i po prostu zszywkami przyłapać sobie ładnie ten narożnik. No i w zasadzie efekt jest ten sam, a nawet lepszy, przynajmniej jak dla mnie, bo wiem, że narożnik mam już zamontowany, wszystko jest w porządku, no i mogę sobie tak naprawdę szpachlować bez żadnego problemu, że przejadę packą, że ten narożnik gdzieś mi będzie latał, czy coś tego typu. Dlatego, no mówię, napiszcie w komentarzach, jeżeli wy działacie z remontami, coś jakby swojego robicie, to napiszcie mi, czy wy narożniki wsadzacie taką powiedzmy tradycyjną metodą na zwykłą zaprawę, czy może właśnie też sobie tak ułatwiacie trochę życie i używacie jakichś zszywek czy coś tego typu. No, siedzi jak ulał. To, że tutaj nam nie styka, <laughs> to nic się nie dzieje, bo najwyżej później po prostu weźmiemy sobie ten górny, dotniemy dłuższy i wszystko będzie prima sort picobello, że tak powiem, proszę Państwa. Dlatego tutaj nawet poziomicą już nic nie sprawdzam, czy są piony, czy wszystko jest ok, no bo wszystko jest ok z tego względu, że ściany są no dobrze, że tak powiem, zamontowane te regipsy są dobrze zamontowane, są porobione, nie? To, że ja tutaj na przykład lekko wykrzywiam, no to mówię, też już nie patrzmy na takie jakieś tam niuanse, że tak powiem, no bo mówię, no nikt nie będzie tutaj z jakąś, nie wiem, z kątownikiem, z poziomicą przychodził i sprawdzał, że ej, tu masz lekki odchył gdzieś tam, <laughs> bo nie, dlatego róbmy tak, żeby jako tako po japońsku. Dzisiaj to jest moja dywizja Shaolin, jako tako po japońsku. Dobra, w tym momencie będziemy musieli tu przykombinować z tego względu, że tutaj musimy mieć powiedzmy ten odcinek dłuższy, natomiast ten z racji, że powiedzmy no mamy tutaj tą górę, tak, no to on musi być krótszy, ale to mówię na spokojnie. Na razie tniemy sobie na 83. Powinno być w porządku. Szczerze tu mam drobne wątpliwości co do obrabiania tego, bo ja nie wiem, czy ja powinienem w sumie na aż taki kąt, że tak powiem, otworzyć ten narożnik, żeby on pasował tutaj.
Jeżeli chodzi o pytania, które były zadane, czy to na Instagramie, Facebooku i tak dalej, 90% z tego to były pytania odnośnie tego, dlaczego przestałem nagrywać, gdzie byłem, co robiłem, o co chodzi i tak dalej. Otóż przyjaciele, zacząłem remont. Ogólnie nigdy z budowlanką nie miałem żadnej styczności, nie wiedziałem tak naprawdę, od czego się zabrać i powoli, powoli grzebałem. No przerwa na YouTube trwała 4 lata, plus minus, natomiast no remont trwał u mnie około może półtorej roku, coś tego typu, aczkolwiek no kolejną sprawą, która gdzieś tam powiedzmy też powstrzymała mnie od nagrywania, powiedzmy powstrzymała, no to praca. Pracuję na etacie, dlatego też gdzieś ten czas powiedzmy też został ograniczony. Nie mówię, że wcześniej gdzieś tam jak nagrywałem powiedzmy właśnie filmy na YouTube, no to również pracowałem, aczkolwiek no nie miałem tego remontu, tak? W tym momencie, jak sami widzieliście po wstępniaku, mam naprawdę, no, że tak powiem, duży, duży dom, duże, duże podwórko, dlatego gdzieś tym trzeba się wszystkim zająć. Gdybym miał do tego wszystkiego dorzucić YouTube'a, co w tym momencie w sumie też się dzieje, <laughs> no to ten czas już by był naprawdę zminimalizowany strasznie. Dlatego po prostu odpuściłem sobie YouTube'a, odpuściłem sobie też z tej przyczyny, bo nie chciało mi się już nagrywać. Naprawdę, no czułem, że tak powiem, takie wypalenie gdzieś, powiedzmy te serie, jak kiedyś faktycznie nagrywałem, typu co byś wolał, spróbuj się nie zaśmiać, spróbuj coś tam, jakieś takie, wiadomo, że tak powiem, content bardziej rozrywkowy. Zaczął mnie nudzić, nie chciało mi się tego robić, widziałem, że w sumie wyświetlenia są takie, a nie inne. Nie, żebym to robił, wiadomo, wcześniej tylko i wyłącznie dla wyświetleń, ale no zdecydowałem, że to będzie chyba odpowiedni moment, tak żeby sobie po prostu troszeczkę zluzować, jedną rzecz odpuścić, a nuż kiedyś wrócę. No i w sumie powiedzmy, że w tym momencie wracam, wróciłem, chciałbym, żeby ten kanał gdzieś był kontynuowany, no i żeby działać w tym temacie. Też kwestia pytań odnośnie na przykład tego, co w tym momencie zamierzam robić na tym kanale, czy to dalej będzie właśnie, o, co byś wolał, coś tam siedzenie przed kamerką i tak dalej. Otóż nie, właśnie na tym kanale w tym momencie chciałbym pokazać, że tak powiem, taki pamiętnik z robót tutaj w tym domu. Z tego względu, że podoba mi się taki format, parę osób właśnie na YouTube coś takiego nagrywa, no i fajnie widzieć nawet powiedzmy stricte personalnie pode mnie, żeby to było, że za, nie wiem, rok, 2 lata włączę sobie ten oto tutaj filmik i będę widział, o, był taki remont, już dawno temu jest po tym remoncie, coś tam się robiło, już jest zrobione, nie? Wiecie, no mówię, taka zapiska powiedzmy, żeby to pokazywało, jak gdzieś powiedzmy ta chałupa powoli się zmienia i to, co powiedzmy wkoło niej. Dlatego no mówię, myślę, że to jest całkiem fajny i przyjemny format, żeby oglądać, a nawet jeżeli nie, no to przynajmniej dla mnie będzie to taki forma powiedzmy zapisu Przeszłości. O. Co Cię skłoniło do powrotu na YouTube? No właśnie tak jak przed chwilą powiedziałem, chcę, aby znowu gdzieś tam ten kanał został reaktywowany. Widziałem jakiś komentarz na YouTube, ktoś mi pisał, że po co ja w ogóle ten kanał reaktywuję, że ten kanał zdechł, że mógłbym założyć kanał od nowa i tak dalej. Zdaję sobie z tego sprawę, wiem, o co chodzi, aczkolwiek też godzę się z tym, bo na przykład w tym momencie widzę, że tendencja, <laughs> jeżeli chodzi o subskrypcję, jest powiedzmy spadkowa. No, że dużo osób powiedzmy no, daje suba i tak dalej, bo to już coś innego, bo inaczej to wygląda. No mówię, zdaję sobie sprawę, że gdzieś tam osoby, które oglądały mnie kiedyś, miały powiedzmy 12 lat, w tym momencie mają 16. No w ciągu tych paru lat jednak jakieś tam upodobania i oczekiwania wobec powiedzmy filmów, które dana osoba ogląda, się zmieniają. Ale stwierdziłem, że czemu by nie, jakby nie było, ten kanał założyłem bodajże w 2009 roku, mamy na chwilę obecną, kiedy to nagrywam, 24 rok, dlatego no trochę czasu minęło, gdzieś tam mam sentyment do tego kanału i chciałbym, żeby wszystkie właśnie takie moje filmy, czy to właśnie te, które aktualnie są na publicznym, to co wcześniej nagrywałem, czy to co teraz będę nagrywał, żeby to było w jednym miejscu. Nawet ostatnio w sumie <laughs> oglądając swój jeden tam odcinek, co byś wolał, no to sam po sobie po twarzy widziałem, że w ciągu tych paru lat no troszeczkę gdzieś tam się zmieniłem, jakieś, nie wiem, zmarszczki, pierdoły, czy cokolwiek innego. Już nie mówię nawet o tych starych filmach, które gdzieś tam kiedyś oglądałem, tfu, co ja gadam, które kiedyś tworzyłem, tak? Jakieś zwyczajne vlogi, coś takiego. Pozdro, pozdro dla tych, którzy w ogóle pamiętają takie serie. I no mówię, jest to taka forma też mojego, powiedzmy, takiej kapsuły czasu, że o, wchodzę sobie, klikam na jakąś tam ostatnią kartę, która powiedzmy, na której są te filmy, no i mogę nawet powiedzmy, nie wiem, znajomym na imprezie pokazać, że o, patrzcie, taki mały pierdzioszek byłem, teraz taki jestem mały pierdzioszek, tak. My tu gadu gadu, a szpachlowanko czeka. Dobra. Kupujemy sobie szpachle ceranowe. Gips szpachlowy, proszę Państwa. Dużo tego nie ma, ale to nic, bo mamy wór. Mamy cały worek szpachli. Znaczy, tfu, co ja mówię? Gipsu szpachlowego. O, gips szpachlowy. Elegancko. Mam wrażenie, że już w tym momencie przesadziłem, że zaraz będę się bardzo mocno denerwował, bo będzie po pierwsze, że za gęste, a po drugie, że będzie... Co będzie? Że będzie tego za dużo. Szybka akcja po więcej wody, bo to zaraz zgęstnieje i będzie lipa. Będzie lipa straszna. Masełko! Konsystencja po prostu prima sort picobello, jest wspaniale.
Zdradzę Wam ogólnie teraz niesamowitą tajemnicę, ale ja tak nienawidzę szpachlować, a szczególnie momentów tak jak tu, jak mamy jakiś kąt, łuk, coś tam, po prostu to jest dramat. Kiedyś ogólnie słyszałem, znaczy dostałem radę, żeby na przykład w pierwszej kolejności robił sobie jakiś tam powiedzmy pionowe, później poziome, ewentualnie na odwrót. Ja zawsze jestem tak w gorącej wodzie kąpany, że chcę od razu zrobić i jedno, i drugie, a później po prostu jest tragedia. Kurwa, gówno, straszne gówno. No i tak, nienawidzę szpachlować. To jest jedna z... Jeszcze jak są proste ściany, spoko, lecimy elegancko, ale mówię, jakieś takie łuki, łuczki, sruczki, tragedia. Zaraz pół chałupy wyszpachluję, a tego nie wyszpachluję. Ale nie będzie źle. Mówmy sobie tak, że damy tutaj gładź, będzie ok. Po prostu grubsza warstwa gładzi nam zagładzi. O. Dobra, proszę Państwa, ja to w tym momencie teraz zostawiam tak jak jest. Ja po prostu później te wszystkie wrzody, to co tutaj zostało, no to jak to stwardnieje, to będę, no mówię, zedrę sobie, że tak powiem, nadmiar tego i może coś z tego będzie. Nie no, będzie super, będzie ogólnie wspaniale, tylko mówię, dużo gładzi, dużo gładzi, trzeba ogólnie całą cysternę gładzi zamówić i będzie git.
Ogólnie będzie wszystko dobrze. W życiu wiejskiego chłopa funkcjonuje kilka prostych zasad. Otóż regips dociągnie, zaszpachluje się, zagładzi się, ewentualnie akryl przykryje. Dlatego może być. Ja, przyjaciele, się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Jeżeli tak, to koniecznie zasubskrybujcie kanał. Będzie wtedy wszystko naprawdę dobrze, w porządku. Zapraszam Was do tego, abyście odwiedzili mojego Instagrama. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. Ja idę szpachlować te okienka, bo zaraz zaprawa to będzie po prostu kamyk. Dlatego salam alaikum.